Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj spotykam się z Marcinem Osmanem, przedsiębiorcą, szkoleniowcem, podróżnikiem, autorem książki Biznes Ci ucieka, którą naprawdę polecam do przeczytania. Człowiek, który wyznaje filozofię lekkiego plecaka, masz na, na swoim koncie wiele, wiele sukcesów, jak mówisz, jeszcze więcej porażek i zajmujesz się rozwiązywaniem różnych problemów w nietuzinkowy sposób.
Tak.
Miło mi, że udało się nam spotkać.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Marcin, chciałem zapytać o Twoje dzieciństwo. Czy w dzieciństwie było coś, co odróżniało Cię od rówieśników?
Tak, odróżniała mnie jedna rzecz i to zabrzmi śmiesznie, ale to bardzo mocne wrażenie wywarło na całym moim życiu. Zajmowałem się wędkarstwem. Moim hobby było wędkarstwo. Dlaczego to było istotne? Dlatego, że większość czasu spędzałem tak naprawdę sam nad rzeką, w momencie, gdy moi rówieśnicy kopali razem piłę całymi drużynami. I chyba to spowodowało, że już byłem jakiś inny, bo nie miałem wokół siebie znajomych czy kolegów, którzy w ten sposób spędzali czas. Więc dużo, dużo, dużo czasu spędzałem sam ze sobą, to po pierwsze. I po drugie miałem hobby, w którym byłem z każdym rokiem coraz lepszy. Doszedłem do takiego momentu, że wygrywałem wszystkie zawody, które były realizowane w moim regionie, łącznie z tym, że brałem udział w Mistrzostwach Polski i tak dalej, i tak dalej. I gdybym teraz takie hobby miał, to wiedziałbym, jak sobie z niego zrobić zawód, po to, żeby być w stanie jeździć po całym świecie i wygrywać zawody nie w Polsce, ale na przykład w Australii. I to była moja taka pierwsza inność i tam szukałem siebie, szukałem nowych doświadczeń, szukałem nowych znajomych i jednego roku były w moim regionie właśnie organizowane Mistrzostwa Świata. I dzięki temu przyjeżdżali ludzie z całego świata, zawodnicy bardzo wysokiej klasy do mojej małej miejscowości. I tam po raz pierwszy zobaczyłem, zobaczyłem, jak bardzo przydatne jest umienie, jak bardzo przydatne jest rozmawianie w innym języku, w tym przypadku angielskim. I w wieku dziesięciu jedenastu lat zobaczyłem po raz pierwszy kontekst tego, jak bardzo ważne jest, jak bardzo przydatne jest to, że mogę się dogadać z kimś w innym języku. I to był pierwszy moment, w którym zacząłem rzeczywiście świadomie wiedzieć, dlaczego chcę się uczyć języka, w tym przypadku angielskiego.
Hmm. A powiedz mi, skąd pomysł na to, co robisz dzisiaj? Wiem, że miałeś firmy, agencje interaktywne, zatrudniałeś wiele osób. A jak do tego doszło, że w takim młodym wieku a, jesteś teraz tutaj, gdzie jesteś?
To jest ciągła ewolucja. To nie jest tak, że mam jeden projekt czy firmę, którą prowadzę dokładnie w takim kierunku i mi to wychodzi. Było u mnie wiele pivotów, wiele zmian. Zacząłem od tego, że na studiach organizowałem mnóstwo szkoleń, konferencji, zapraszałem fajnych ludzi sukcesu, którzy realizują, którzy byli dużo dalej niż ja wtedy. I pytałem ich, jak to zrobiliście. Pytałem ich o doświadczenia, o porady. No i jedną z tych osób założyłem moją pierwszą firmę jeszcze na studiach. Więc to był pierwszy krok biznesowy.
A wiem, że prowadzisz firmę w Polsce, ale też pracujesz za granicą. Powiedz mi, czy jakie widzisz największe różnice pomiędzy działalnościami w Polsce, a na przykład w Anglii?
Największa różnica jest taka, że w Polsce jest dużo bardziej konserwatywne podejście, bardziej sztywne do szczególnie pierwszych kontaktów biznesowych. Bardzo podoba mi się w Stanach czy w Anglii to, że przychodzę i mówię hi, I'm Marcin i jesteśmy po imieniu. Taka prosta rzecz, ale jakże bardzo zmienia też budowanie relacji z przeróżnymi osobami. W Polsce dużo ciężej, znaczy trzeba się bardziej namęczyć, żeby spotkać osobę kluczową, z którą chcesz realizować jakiś biznes, a w Stanach możesz ją spotkać w Starbucksie, możesz spotkać ją na evencie, który kosztuje dziesięć dolarów wstęp. Ja spotkałem w ten sposób jednego z pierwszych inwestorów Twittera, który przyszedł w t-shircie, przybił każdemu piątkę, w sali było dwadzieścia osób, spotkanie miało miejsce w jakimś, jakimś starym garażu wręcz w San Francisco. Dużo łatwiej jest do nich dotrzeć.
Powiedz mi, wydałeś książkę Biznes Ci ucieka. Czy mógłbyś nam przybliżyć, co ciekawego możemy się z niej dowiedzieć? Tytuł jest bardzo ciekawy.
Tytuł też jest bardzo ciekawy i wynika z jednej historii, która jest w książce. To w sumie mogę to też zdradzić, bo jest to jeden z moich pierwszych biznesów. Jak mieszkałem w, w mojej miejscowości, to pewnego razu wakacje <clears throat> pewnego razu w wakacje do miejscowości przyjechał pan, który mówi, że zajmuje się skupem ślimaków. Czyli dzieciaki, idźcie na łąki, zbierajcie ślimaki, ja was je odkupię. Po prostu w formie takiej małej spółdzielni czy, czy y, punktu odbioru. No i poszedłem raz na tą łąkę z tym wiaderkiem. Nie podobało mi się, bo to było męczące, trudne, trzeba było chodzić po mokrej trawie, ale zobaczyłem, że inne dzieciaki nie mają takich problemów, po prostu biegają, zbierają te ślimaki i się w ogóle cieszą, że, że zarobią powiedzmy dwa trzy złote za kilogram. Ale był problem taki, że one nie wiedziały, jak te ślimaki dostarczyć do miejscowości obok. Więc ja pomyślałem tak, skoro ja mam dziadka, który mi pomoże, bo ma jakiś środek transportu, powiedziałem, słuchajcie, pozbierajcie te ślimaki, przywieźcie je do mnie, a ja je zawiozę za pomocą mojego dziadka do tej, od tego miejsca, gdzie te ślimaki były odbierane. I tak właśnie się działo. Cała miejscowość znosiła ślimaki do, mojej, do mojego domu, na balkon. I pewnego wieczoru, pierwszego dnia, jak już miałem te ślimaki w takim wielkim pudle drewnianym ułożone, przychodzi do mnie tata i mówi, słuchaj Marcin, biznes ci ucieka. Dosłownie, bo wszystkie ślimaki znalazły sobie jakąś dziurę i wyszły zarówno poza ten boks, jak i nawet po ścianie. Więc stąd biznes ci ucieka, moja pierwsza przygoda biznesowa, która nauczyła mnie tego, że ja jestem dobry w marketingu, w sprzedaży, nie chcę zajmować się produkcją, czy w tym przypadku zbieractwem, ale są ludzie, którzy tych kompetencji nie posiadają, więc ja daję moje kompetencje, sprzedaż, marketing, a ktoś robi drugą część biznesu, czyli w tym przypadku dostarcza produkt, usługę albo swoje umiejętności, które ja dalej sprzedaję czy promuję.
A to co zrobić, co poleciłbyś naszym widzom, żeby im ten biznes nie uciekał? Na co zwrócić uwagę?
Zwrócić uwagę na to, żeby nie popełniać błędów, które już ktoś popełnił. I teraz można szukać wielkiej listy tych błędów czy materiałów. Wystarczy, że wpiszecie sobie w Google'a najczęstsze błędy przedsiębiorców. Jeżeli jest to wasza firma, to prawdopodobnie wszystkie dziesięć błędów, czy piętnaście, czy dwanaście z tej listy popełnicie. Więc sama świadomość tego, że te błędy się pojawią, już wam daje przewagę tego, że jesteście czujni bardziej. Jeżeli wiecie, że będziecie mieli, że są problemy z cash flow, z przepływem gotówki, no to sama świadomość tego już powoduje, że jesteście ostrożniejsi w zarządzaniu własnymi finansami firmowymi, na przykład.
A wiem, że prowadzisz też konferencję na temat porażek w biznesie właśnie.
Tak, tak.
A skąd pomysł na te porażki i, i co one mogą dać potencjalnie przedsiębiorcom?
Konferencja, o której mówisz, nosi tytuł Failway i informacje o niej można znaleźć na stronie failway kropka p l. To była konferencja, jaką absolutnie sam z własnej potrzeby misji chciałem zorganizować, zarówno dla mnie jako dla organizatora, jak i uczestnika takiej konferencji. Bo tak, trzy lata temu zaliczyłem bardzo mocną wtopę biznesową i wtedy nie miałem kogo zapytać, hej, nie jak osiągać sukces, bo o tym jest mnóstwo materiałów, ale jak sobie poradzić z tym, co się u mnie wydarzyło. I to było bardzo trudne, bo nie było tej wiedzy dostępnej ogólnie na otwartym forum. Ale miałem takie szczęście, że znalazłem osoby, które pomogły mi swoją konkretną poradą, jak sobie z tymi trudnościami poradzić, więc uznałem, że też ja podzielę się tą misją i tym, co sam dostałem od nich, właśnie w formie konferencji. Dzięki czemu rok temu zrobiliśmy pierwszą edycję konferencji, gdzie mieliśmy bardzo fajnych sześciu prelegentów. I broń Boże, nie chodzi o to, żeby gloryfikować porażkę, tylko żeby pokazać, że porażka jest tylko jednym z etapów na drodze biznesowej i ona się może przydarzać każdemu. Praktycznie każdy z nas miał jakieś wtopy, fejle, porażki. Jedni sobie z nimi poradzili, inni nie. Inni zapłacili większą cenę, inni mniejszą. Więc na tej konferencji pokazaliśmy prawdziwe case study osób, które miały duże wtopy biznesowe, ale sobie z tym poradziły i one pokazywały swoje les-, takie lekcje, lessons learned z tego, co wyniosły z całego procesu yy, Failway.
Czy możesz powiedzieć, jakie to są naj, naj, najczęstsze powody właśnie porażek?
Najczęstsze to przeinwestowanie, yy, przeinwestowanie. W co? W biuro, w pracowników, w zbędne koszty i tak dalej, i tak dalej. Jest małe skupienie na takim customer developmencie, czyli ludzie naj-, najczęściej budują firmę, czyli wynajmują biuro, zatrudniają ludzi, budują stronę internetową, a później szukają klientów. A ja rekomenduję działanie od końca, czyli najpierw pozyskuję klienta, jeżeli mam kontrakt, zatrudniam pierwszą osobę albo sam ten projekt realizuję i dopiero później dobudowuję te kolejne elementy.
Jest, ma to sens rzeczywiście, a jednak dużo osób robi zupełnie inaczej.
dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób robi inaczej, bo wydaje im się, że tak właśnie trzeba prowadzić biznes. Wydaje im się, że biznes to są pracownicy, biuro, Drukarka za cztery tysiące laserowa. To jest śmieszne, ale to jest też przerażające, że ludzie w ten sposób myślą. Najważniejszy jest klient. Jeżeli nie ma klienta, nie ma firmy. Ale ktoś powie, dobra, mam klienta, nie mam pracowników, nie mam biura. Okej, jeżeli to masz taki problem tylko, to jest to super problem. Bo pracowników możesz znaleźć w formie pracowników projektowych, czyli outsourcingu. Możesz znaleźć ich wśród swoich znajomych, nawet na Facebooku możesz napisać, hej, mam do zrobienia stronę internetową, kto mi pomoże. Kto jest grafikiem, kto jest programistą, kto potrafi to wszystko dobrze skonfigurować. To jest jakby jedna opcja. Druga, możesz wejść na stronę typu fiverr kropka com, zlecenia przez net, oferta i znaleźć ekspertów, specjalistów, którzy takie projekty realizują zdalnie. Na początku będą trudności polegające na tym, że będziesz miał ludzi, którzy nie są kompetentni, albo nie dostarczają na czas, albo znikają w połowie projektu, ale jak kilka takich testów przerobisz na małej próbie, na małych projektach, to znajdziesz sobie osoby, które z Tobą będą chciały współpracować bardzo rzetelnie, konkretnie i yy, dla Ciebie super, bo bezkosztowo, gdy nie masz dla nich zleceń. To jest największy problem w przypadku biznesu początkującego, że mamy klienta, ale nie wiem, czy będzie później kolejny. Czyli mamy klienta na pierwszy deal, realizujemy go, mamy pracownika, mamy biuro, ale nie mamy już drugiego klienta. I ten drugi miesiąc czy trzeci miesiąc zjadają nam najczęściej zysk wygenerowany przez pierwszy miesiąc. Więc po dwóch miesiącach działalności, po jednym kliencie, w fajnym przychodzie mamy zero, albo bo poniżej zera.
Powiedz mi jeszcze, wracając do książki, a masz też wydawnictwo. Co mógłbyś polecić młodym osobom, szczególnie którzy chcieliby wydać swoją książkę? Od czego mogą zacząć i, i gdzie skierować uwagę, żeby...
Są dwa ryzyka związane z wydawaniem książki, gdy ma się mało doświadczenia albo jest się po prostu młodą osobą. Pierwsze ryzyko jest takie, że stworzy się książkę, która będzie słaba, po prostu będzie słaba. Widzę to szczególnie w przypadku środowiska szkoleniowców, coachów, którzy mają dwadzieścia jeden lat, mówią sobie, że jestem coachem i piszą książkę o coachingu. To dla mnie jest trochę przerażające, bo nie wierzę, że taka osoba w wieku dwudziestu jeden lat ma takie doświadczenie, że można było o tego typu rzeczach mówić. Ale gdyby ten dwudziestolatek opisywał w swojej książce, na przykład jak wy robicie wywiady z fajnymi ludźmi, opisywał doświadczenia, lekcje, jakie on z tego się yy, nauczył, co z tego wyciągnął, to ma to większy sens, bazuje na wiedzy eksperckiej czyjejś, którą pozyskał. Czyli on nie tworzy książki, nie jest jej autorem tak stricte, a zajmuje się utylizacją, optymalizacją, dopasowaniem tego kontentu, jaki zebrał od innych prelegentów. Więc to jest jedna opcja. Drugie ryzyko jest takie, że ktoś, kto chce napisać książkę, zgłosi do wydawnictwa i wydawnictwo po prostu mu tej książki nie wyda. I straci miesiąc, dwa, trzy, cztery, pięć miesięcy, a książki dalej nie będzie. Więc w tym przypadku rekomenduję self-publishing, czyli wydawanie książki samemu. Powiedziałeś, że mam swoje wydawnictwo. W ogóle się tak nie czuję. Ja wydałem swoją własną książkę, a to, że ona ma I S B N, czyli ma znamiona działalności wydawniczej, pełnowartościowej, to dlatego, że zobaczyłem, że pozyskanie I S B N-u wymaga wysłania jednego pisma i to wszystko. I S B N-y są przyznawane za darmo.
Wow. A, a czy według Ciebie dzisiaj łatwo jest założyć i utrzymać własny biznes?
To jest łatwe, ale nie jest proste. Jeżeli będziemy popełniali te klasyczne błędy, to jest to trudne i niebezpieczne. Ale można robić to w taki sposób, żeby skupiając się na kliencie najpierw, minimalizować ryzyko na przykład braku wypłacalności, albo braku płynności, albo e, braku ciekawych projektów dla Twojego teamu dalej.
Hmm. A gdzie młode osoby, młodzi przedsiębiorcy mogą szukać pomocy, szczególnie na początku działalności?
Na Waszym kanale oglądając Wasze filmy.
Dzięki, bardzo miło. To, to, to prawda, <laughs> dokładnie, zgadzam się. E...
Materiałów jest bardzo dużo. Możesz sobie wpisać w neta, w Google'a, w YouTube'a, jak założyć firmę. Masz wywiady, masz transkrypty, teksty, poradniki, książki za darmo, opracowania unijne, które pokazują za darmo, jak to zrobić, szkolenia unijne, które Cię wyszkolą, mogą założyć pierwszą firmę, dadzą finansowanie na pierwszą działa- pierwszy rok działalności, dadzą Ci mentorów, wszystko jest teraz.
Hmm. E... Jaka jest Twoja aktualnie największa pasja?
Największa pasja to właśnie książki. Byłem, dalej jestem czytelnikiem książek w dużej ilości, dużej szerokości tematyki i coraz bardziej fascynuje mnie, zagłębiam, zgłębiam też tą tematykę pod kątem biznesu, czyli co robić, aby można było pokonać klasyczne wydawnictwa, czyli jak skrócić drogę między pisarzem, autorem, a czytelnikiem, żeby po drodze wyeliminować wszystkich pośredników, którzy zabierają marżę niepotrzebnie, przez co książka jest droższa, albo przez co autor na tej książce zarabia niewiele. Więc szukam sposobów na to, żeby można było te książki szybciej, taniej, lepiej, dokładniej wydawać, działając tam pod nosem e, tych, wiesz, Goliatów, którzy...
Mam nadzieję, że to właśnie Twoje wydawnictwo będzie tym pierwszym, który, które odniesie taki sukces.
Wiesz co, ten sukces wcale nie musi być duży, no bo jeżeli chcesz wydać tysiąc egzemplarzy swojej książki, to jeżeli pójdziesz do klasycznego wydawnictwa, to jeśli oni ten nakład sprzedadzą, to ty otrzymasz około maksymalnie piętnaście procent wynagrodzenia z przychodu tej książki po pół roku. A teraz, jeżeli sam byś sam, jeżeli byś sam sprzedał dwieście trzysta egzemplarzy swojej książki, to już zarobiłeś więcej niż to, co ci może dać wydawnictwo.
Wracając do tych książek, jak, czy są jakieś takie ulubione Twoje książki, które poleciłbyś naszym widzom?
Mhm. To jest też często pytanie, które otrzymuję, bo ludzie... Na, na rynku jest mnóstwo książek, a ludzie potrzebują konkretnej rekomendacji, co jest dla nich przydatne, wartościowe, że jak zainwestują te cztery dychy w książkę i poświęcą pięć sześć godzin, czasami dwa trzy dni na przeczytanie tej książki, przerobienie, to otrzymają to, czego potrzebują. Więc moje rekomendacje zależą od dyscypliny, jaką chcesz się zająć. Czy mówisz o sprzedaży. Jeżeli o sprzedaży, to polecam książkę Handlowanie to gra. Polska książka osadzona w polskich realiach, nie amerykański poradnik o sprzedaży, jak sprzedać wszystko każdemu o każdej porze dnia, tylko żeby skupić się na polskich realiach, czyli doświadczenia polskich sprzedawców. To jest jedna z książek. Jeżeli chcesz budować fajne relacje, zarówno biznesowe, jak i prywatne, to polecam książkę Aleksa Baszewskiego Sukces w relacjach i tak dalej, i tak dalej. Na końcu mojej książki umieściłem rekomendacje sześciu czy siedmiu tytułów, które ja polecam, bo sam je przerobiłem, które mi najbardziej pomogły.
Jest bardzo fajna książka Ludzie, Renesansowa dusza. O ludziach, którzy mają mnóstwo szerokich doświadczeń, pasji, nie mogą się nigdy skupić na jednym projekcie. I ja na przykład w tej książce zobaczyłem bardzo fajne porady, wskazówki, jak moją kreatywność i moją renesansowość fajnie skanalizować i sfokusować na efekty. Czyli ja nie robię jednej rzeczy, ja robię mnóstwo rzeczy przeróżnych. A wiele amerykańskich poradników mówi: skup się na jednym, zrób jedną rzecz dobrze. A ja, ja wolę robić pięć różnych i robić je dobrze w osiemdziesięciu procentach. A nie chcę skupiać się na szlifowaniu tych ostatnich dwudziestu procent projektu, bo wolę zająć się czymś innym.
A twój aktualnie największy sukces?
Mm, zależy w jakiej dyscyplinie, ale życiowy sukces to to, że mogę wstać rano i sam decyduję o tym, jak wygląda mój dzień. Czy spędzam go z dziewczyną, czy spędzam go na pisaniu, czy spędzam go na podróżach, czy spędzam go na rozmowach z klientami potencjalnymi i tak dalej, i tak dalej. Taka największa, taka ogromna wolność tego, że sam decyduję, jak każdy mój dzień wygląda. Sam mogę, mogę sobie zaprojektować pracę na cały miesiąc, mogę sobie zaprojektować cały miesiąc wolnego, a to moje wolne i tak opiera się na tym, że myślę o kolejnych projektach, bo lubię to, kocham to, ja tym żyję. Więc moje wakacje nie, nie polegają na tym, że zamykam komputer, wyłączam telefon i jadę zapomnieć o rzeczywistości, wręcz przeciwnie. Bardziej przenoszę się w fajne środowiska, fajne otoczenia, gdzie będę mógł jeszcze bardziej stymulować moją kreatywność. Byłem w tym roku przez miesiąc w Tajlandii, ale byłem z grupą pięćdziesięciu przedsiębiorców, przez cały ten miesiąc był wykorzystany bardzo efektywnie, bo raz, że w fajnym klimacie tropikalnych wysp dyskutowaliśmy sobie o biznesie, o projektach, o współpracach. Po powrocie bardzo fajnie te kilka rzeczy udało się zrealizować albo są w trakcie realizacji.
A czy jest coś, co chciałbyś przekazać naszym widzom?
To, żeby rozpoczynali swoje projekty nie czekając na odpowiedni moment, najlepszą okazję. Też mówiliśmy przed programem właśnie o waszej książce, która będzie powstawała i według mnie wcale nie musicie czekać na kolejne pięćdziesiąt wywiadów, bo możecie tę książkę zrealizować bardzo szybko, na przykład otwierając kampanię na Polak Potrafi w formie crowdfundingu, zbierając fundusze na wydanie pierwszego nakładu waszej książki. Czyli działanie natychmiast, bo narzędzia już są. Jeżeli nie macie kompetencji, możecie bardzo łatwo je znaleźć. Za, czasami za pięć dolarów na stronach w stylu Fiverr, Oferia, czy y, strony, które zrzeszają ludzi, freelancerów, którzy potrzebują zleceń, a będą robili je za stosunkowo niewielkie pieniądze.
Dzięki, bardzo miło było się z tobą spotkać.
Dziękuję bardzo.